Szanowni Państwo, pięknieje nasza gmina, pięknieją sołectwa, ale o Raduniu można powiedzieć w szczególny sposób, że on jest piękny od dawna. Każdy, kto przejeżdża przez Raduń, zauważy, że są tu niezwykle zadbane domostwa, które są świetną wizytówką gospodarzy. Świadczy to o tym, że w szczególny sposób dbacie Państwo o swoją małą ojczyznę, o dom, o Raduń. Dlatego stojąc tu dzisiaj przed nowym obiektem, bardzo się cieszymy, że wkrótce trafi on do Państwa rąk, do Państwa władania. Świetlica, czyli Centrum Kultury i Integracji Społeczności Lokalnej. I niech służy Państwu ona jak najlepiej. Organizujcie spotkania kulturalne tak, żeby właśnie się integrować. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nim gospodarze przetną wstęgę i zaproszą nas do środka, powiemy kilka zdań na temat tego nowego obiektu.
Szanowni Państwo, 70 parę lat to niby niewiele w historii, powiedzmy, nowej epoki, nowych tych 2000 lat, ale jeśli chcieliśmy szukać jakichś śladów związanych z historią powojenną po 45, związaną z tą po 45 roku, to trudno było znaleźć osobę, która by powiedziała, kiedy ta świetlica została otwarta, co wcześniej w niej było, co później, jak to wszystko przebiegało. I dopiero trafiliśmy na pana Józefa Gigla, który mieszka obecnie w Choszcznie. Jako pięcioletni chłopiec przyjechał do Radunia we wrześniu 1945 roku i on autorytatywnie stwierdza, że świetlica wiejska zawsze była w tym miejscu. Oczywiście opowiadacie o tym, że przechodziła z jednego domu do drugiego, że była między innymi tu, gdzie mieszkają obecnie państwo Kociubowie, czyli trzeci budynek od warsztatów, tak jak on mi to tłumaczył. Ale on twierdzi, że były to tylko chwile, chwile, kiedy dach był dziurawy, kiedy trzeba było coś naprawić, a tak generalnie świetlica wiejska w Raduniu zawsze mieściła się w tym miejscu. Jako ciekawostkę mogę wam powiedzieć, że kiedyś w tej świetlicy trenowali nawet bokserzy. Ale o tym kiedyś powiem więcej.
To proszę w takim razie powiedzieć, jak doszło do remontu.
Oj, do remontu to sięgnę po ściągę. Mamy takie na wystawie fajne zdjęcie.
Dokładnie 25 września ubiegłego roku burmistrz Robert Adamczyk podpisał umowę na dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich właśnie tej świetlicy. W tym wydarzeniu, jak widzimy na zdjęciu, uczestniczył wasz mieszkaniec, radny Rady Miejskiej Krzysztof Połomski. To właśnie on wówczas stwierdził, że gdyby ściany tej świetlicy mogły mówić, to opowiedziałyby niejedną ciekawą historię z życia wsi, z waszego życia. Chociaż we wsi prowadzone były inwestycje, w tym m.in. położono asfalt, nowe chodniki, to jednak wszyscy z zazdrością patrzyli na wioski sąsiadujące z wami, choćby w Sławęcinie, Wardyniu, Solinie, Rzecku, Kołkach, Piaseczniku, Stradzewie, Zamęcinie, Zwierzynie, gdzie powstawały nowe świetlice.
Szanowni Państwo, pan burmistrz Robert Adamczyk wypowiedział kiedyś takie słowa. Cytuję. To oczywiste, że chciałoby się o wiele więcej, ale gospodarować trzeba takim budżetem, na jaki nas stać. Wiedzieliśmy, że budynek trzeba ratować od zaraz, ale zdawaliśmy sobie też sprawę, że bez dofinansowania trudno będzie to zrobić. Przypomniał też, że dowodem na to, że ten problem niemal spędzał mu sen z oczu, było między innymi to, że wcześniej już wydano pieniążki na wykonanie dokumentacji i wymianę dachu.
Sytuacja radykalnie się zmieniła, kiedy nasz projekt wykonany przez pracowników podległych naszemu szefowi, zyskał uznanie jako wśród ponad 116 uzyskał największą punktację i świetlica wiejska w Raduniu już było pewne, że otrzyma dofinansowanie właśnie z wymienionego wcześniej PROW-u. W sumie całe przedsięwzięcie kosztowało ponad 840 tysięcy złotych, z czego część budowlana 762, a wyposażenie prawie 50 tysięcy. I co ważne, z RPO Województwa Zachodniopomorskiego otrzymaliśmy pół miliona, bez chyba dwóch groszy, a ponad 340 tysięcy dołożone zostało z kasy gminy.
Z pewnością mieszkańcy Radunia już wiedzą, że przebudowany został cały obiekt i wyposażony został m.in. w sprzęt audiowizualny, w stoły do tenisa ziemnego i do bilarda, stoły bankietowe, krzesła dla 100 osób i 3 stanowiska komputerowe. Nowy sprzęt trafił również do kuchni, zmywalni i do pomieszczenia biurowego. W projekcie przewidziano również zagospodarowanie terenu wokół świetlicy.
Ja po pierwsze chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaufanie, ponieważ kiedyś obiecywałem wam, że powstanie droga, droga powstała, potem rozmawialiśmy o chodnikach, te chodniki również powstały.
Później z niedowierzaniem niektórzy myśleli, że z tą świetlicą to trochę tak, no będzie, nie będzie. Najpierw dach, potem długo, długo nie było pieniędzy. No myślę, że powstał obiekt w tej chwili taki, który no z racji przede wszystkim tego, że otrzymaliśmy dofinansowanie, no mógł powstać w takim kształcie, jak tutaj Państwo za chwilę zobaczycie. Myślę, że spełni Wasze oczekiwania i tych wszystkich osób, które będą z tej świetlicy korzystały. Szkoda oczywiście, że nie stało się, że ta świetlica mogła powstać w momencie, kiedy była likwidowana szkoła w Raduniu, ale tak jak powiedziałem, gdzie indziej tak naprawdę te potrzeby były większe i Raduń tak przy tych wszystkich innych miejscowościach to wypadał dobrze. I myślę, że tutaj Państwo ze zrozumieniem czekaliście tyle czasu, ale w tej chwili za chwilę okaże się, że warto było czekać. Ja serdecznie gratuluję, że taki obiekt będziecie mieli, będziecie mogli go użytkować i tak naprawdę będzie służył całej społeczności, myślę, że nie tylko Radunia, a gdzieś tam te pomysły, które się rodziły a propos, nie wiem, tutaj działań księdza, który chciał tworzyć jakieś tam zajęcia i tak dalej. Myślę, że nie będzie trzeba szukać już innych pomysłów, innych pomieszczeń, tylko wykorzystywać w pełni ten obiekt, który powstał. No co, ku chwale lokalnej społeczności.
Gdy we wrześniu ubiegłego roku poproszono mnie o to, abym wziął udział w uroczystym podpisaniu umowy na dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich remontu świetlicy w Raduniu, najpierw poczułem ogromną radość i satysfakcję, a potem ulgę z tego, że w końcu uda się zrealizować zadanie, o którym mieszkańcy mówili przez ostatnie kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt lat. Miejscowi o tym doskonale wiedzą, ale naszym dzisiejszym gościom warto podkreślić to, że świetlica w Raduniu od zawsze skupiała najważniejsze akcenty życia społecznego naszej wsi. Tu odbywały się zabawy, spotkania towarzyskie, wesela, chrzciny, komunie, imprezy okolicznościowe, a także sportowe. Dzisiaj już śmiało możemy stwierdzić, że to wszystko nie tylko odżyje, ale nabierze też nowego formatu. Jestem pewien, że utworzone właśnie Centrum Kultury i Integracji Społeczności Lokalnej kreować będzie wydarzenia, które wpisywać będą się w historię naszej wsi, a my z dumą będziemy mówić o obiekcie, który tak zgrabnie wkomponował się w naszą piękną wioskę.
Panie burmistrzu, w imieniu mieszkańców serdecznie dziękujemy za zrealizowanie tej inwestycji. Proszę też przekazać nasze podziękowania marszałkowi Olgierdowi Geblewiczowi, bo bez wsparcia z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich obiekt ten byłby zdecydowanie skromniejszy.
Proszę opowiedzieć o inwestycji, konstrukcji obiektu i wyposażeniu tego obiektu.
Znaczy to bardzo dużo mówienia, tak? Więc ja tam ja konstruktor nie jestem, więc o konstrukcji się za bardzo nie będę wypowiadał, ale to jest obiekt, który tak naprawdę stanowił świetlicę wiejską, stary obiekt świetlicy wiejskiej, pewnie budowany przed wojną, który w ostatnim czasie przeszedł modernizację. Najpierw musiał być wymieniony dach, który z racji tego, że pokrycie było nieszczelne, po prostu już był zniszczony i częściowo trzeba było tam elementy poszycia wymienić, natomiast udało się zachować elementy konstrukcyjne w całości, więc tego nie trzeba było wymieniać. No i później udało się pozyskać pieniądze na kompleksową modernizację tego obiektu. Dofinansowanie sięgło prawie 500 000 złotych, natomiast całość prac modernizacyjnych to było ponad 800 tysięcy złotych. Roboty budowlane to było ponad 700 tysięcy i całościowe wyposażenie, stoły, krzesła, wyposażenie kuchni, zmywalni, trzy stanowiska komputerowe, ponieważ ten obiekt będzie stanowił, oprócz tego, że będzie stanowił jakby świetlicę wiejską dla lokalnej społeczności, tak też będą tutaj prowadzone zajęcia i stąd te stanowiska komputerowe, ponieważ będziemy musieli zatrudnić tutaj jeszcze osoby, które te zajęcia będą prowadziły.
A jakie znaczenie z punktu widzenia miejscowości ma powstanie właśnie tego Centrum Kultury i Integracji Społeczności Lokalnej właśnie w Raduniu?
No na pewno bardzo duże. Od paru lat już tak naprawdę no spotykaliśmy się tutaj, ale warunki były naprawdę bardzo, bardzo trudne. W niektórych momentach jeszcze przed remontem dachu nawet deszcz padał do środka, przeciekał ten dach. Potem, gdy ten dach został naprawiony, podłoga była dziurawa, więc naprawdę trudno było, ale pomimo to organizowaliśmy imprezy tutaj, głównie dożynki, Dzień Dziecka, Mikołajki. Więcej imprez naprawdę, na więcej imprez nas nie było stać z tego względu, że no budynek taki był, jaki był. W tej chwili liczymy na to, że pomimo tych spotkań codziennych przy bilardzie czy przy tenisie stołowym będziemy również spotykać się na imprezach, nie tylko dożynki czy tam Dzień Dziecka, ale wielu, wielu innych imprezach.
Z obiektu będą mogli korzystać mieszkańcy Radunia, pewnie i nie tylko, tak? Natomiast z oczywistych powodów obiekt jest umiejscowiony w miejscowości Raduń i jest dedykowany dla mieszkańców Radunia. W sytuacji, kiedy Tworzy się przedsięwzięcie pod tytułem Zaprojektuj, wybuduj. To jest zwykle wytężona praca i inwestora, i tych, którzy ten projekt realizują. Ja powiem tak, że no już trochę inwestycji zrealizowałem, ale tutaj współpraca z wykonawcą przebiegała harmonijnie i wydaje mi się, że w stosunku do środków poświęconych na ten obiekt i to, co można było zrobić, to ja bym ocenił go na 6.
Ten obiekt na pewno robi wrażenie na tle innych świetlic wiejskich w naszej gminie, czy też nie tylko w naszej gminie. To naprawdę jest to rewelacyjny obiekt i bardzo się wszystkim podoba od samego początku, kiedy został tylko oddany przez budowlańców. Także no, my oceniamy go bardzo, bardzo pozytywnie i mamy nadzieję, że będzie nam długo, długo służył.
W stosunku do innych obiektów to trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, że na ten moment, że ten obiekt jest nowy. Wszystkie te, które były odbierane i były nowe, no to też wyglądały fajnie. Natomiast no, na ten właśnie ze względu na dofinansowanie i to dosyć duże dofinansowanie, no, myślę, że pieniążki nie poszły na marne i będzie służył mieszkańcom i wszyscy będą zadowoleni przez długie lata.